Feel the magic in the air. Aïe, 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 levez les mains.
No, padłem. Ciekawe. Fajne lagi.
Twoje lagi.
Ty, bo te skurwysyny wiedzą.
Nie, no co to jest Tak.
Zabiłem. Chłopowi nogi zrobiłem, zabiłem. Zabiłem. Chłop ma nick fajny gostek trzynaście, no to jest niemożliwe, że... O.
Fajny gostek.
Zabiłem fajnego gostka, nic nie miał.
Nie masz, że ten serwer istnieje, nie wiem, ile osiem lat chyba?
piętnaście.
Aha, kurwa, chciałem zrobić pewnie jeszcze raz.
Herbaty ile tu A nie, go nie ma.
Udajecie, kurwa?
osiem lat.
Typa w ogóle, kurwa, zacząłem, zacząłem kopić i pierdalał repa za repem.
No to tak
Ja to nie wiem, jak gościu do policja, byłem na kopsie.
Coś tam na
On się już ze mną do końca nie padł.
I łowisz.
Ile mamy rybek w ogóle?
O, nie można otwierać.
O, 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 to ten chłop, który biega, to jest Steve.
To się podbudowują.
Dawaj, dawaj.
Który to?
No za mną, za mną, za mną. Ten pod nami, ten pod nami tu. Dawaj, dawaj, pa, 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 pa. Dawaj, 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 dawaj.